Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnym z cyklu wywiadów realizowanych przez Fundację Misji Obywatelskiej w ramach projektu sfinansowanego ze środków Narodowego Instytutu Wolności Centrum Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego w ramach Rządowego Programu Wspierania Rozwoju Organizacji Poradniczych na lata 2022-2033. Dzisiaj moim Państwa gościem jest pani dr Ewelina Nycz, która jest na co dzień pracownikiem naukowym Politechniki Rzeszowskiej.
Dzień dobry.
Tematem naszej dzisiejszej rozmowy jest poradnictwo konsumenckie, jak nie dać się zmanipulować. Porozmawiamy o roli edukacji konsumenckiej i poradnictwa w świecie reklamy. I pierwsze pytanie do pani ekspert brzmi, w jaki sposób, dlaczego ta edukacja konsumencka jest dzisiaj w ogóle tak ważna?
Edukacja konsumencka jest dziś właściwie ważniejsza niż kiedykolwiek. Weszliśmy w erę marketingu wysoce spersonalizowanego, opartego na zaawansowanych algorytmach. I reklama w tym momencie nie jest już takim prostym komunikatem o produkcie, ale staje się taką wyrafinowaną strategią psychologiczną, która dociera do nas na każdym kroku w sposób często nieświadomy. Oczywiście też mogę powiedzieć jako ten konsument, tak? Bo jako marketingowiec to oczywiście reklama ma swoje plusy ogromne, których też marketingowcy, marketerzy są uczeni, jak dotrzeć do tego docelowego klienta. Natomiast mówiąc z poziomu już tego konsumenta, bez takich umiejętności krytycznego czy racjonalnego myślenia i rozpoznawania tych subtelnych mechanizmów wpływu konsumenci po prostu są bezbronni. I to właśnie świadomość tych technik staje się właściwie taką pierwszą linią obrony.
A jak często spotyka się pani z przypadkami osób, które padły ofiarą właśnie takiej manipulacji reklamowej?
Na szczęście rzadko zdarza mi się jakby słyszeć o takich przypadkach. Bardziej rozczytuję to w mediach, gdzieś tam z jakichś donosów innych znajomych, ale wiem, że ludzie po prostu zgłaszają problemy, które są bezpośrednim wynikiem takich nieuczciwych praktyk. Może to być chociażby zakup pod wpływem presji na pokazach handlowych, a także pozornie atrakcyjne promocje w internecie, które tak naprawdę nie są prawdziwymi obniżkami. Zauważa to również UOKiK, który reaguje na te problemy, wprowadzając chociażby zakaz zawierania umów finansowych na pokazach, co jest taką bezpośrednią odpowiedzią na nieprawidłowości skierowane zwłaszcza do seniorów, bo tutaj chyba jest taka największa grupa docelowa, którą te techniki bądź sposoby manipulacji po prostu docierają i jest sporo, myślę, takiego budowania świadomości dla tego sektora odbiorców.
A jakie techniki reklamowe są najbardziej manipulacyjne?
Chyba takie największe wyzwania stanowią te, które omijają nasze racjonalne myślenie, a celują bezpośrednio w emocje. Oczywiście z punktu widzenia osób, które kreują tą reklamę i ten content marketingowy, to tak naprawdę w tym momencie sprzedają się te reklamy, które bazują na naszych emocjach i na takim call to action, czyli jakby takie zainteresowanie od razu do zakupu. Mam tu też na myśli regułę niedostępności, czyli tworzenie sztucznej presji czasu, ograniczania, na przykład hasłami tylko dzisiaj czy ostatnie sztuki. Często się to pojawia. Sama ostatnio miałam też taki ciekawy przykład z życia, gdzie jeden z operatorów komunikacji telefonii komórkowej powiedział, że no dzisiaj po prostu do dzisiaj jakby jest właśnie ta oferta, ona jest ważna w tej danej cenie, natomiast już jutro ona wskoczy tam o 10 zł więcej, tak? Więc faktycznie, gdybym pewnie tutaj nie zrobiła tego kroku do tyłu, nie wycofała się powiedzmy z tej natychmiastowego podjęcia decyzji, no mogłabym podjąć ją taką, a nie inną, tak? Czyli poszłabym tym nurtem tej osoby, która tak naprawdę znając techniki sprzedaży i tej promocji, no bo to tak też dostałam po prostu informację mailową, prawda? I stąd była moja wizyta w salonie jednej właśnie z sieci komórkowych. No to pewnie dokonałabym tego już zakupu, tak? No bo właściwie tylko dzisiaj była taka oferta. Natomiast był ten krok do tyłu, była ta analiza, było to spisanie sobie na kartce faktycznie tych za i przeciw oraz kosztów. I myślę, że to mnie po prostu uchroniło przed podjęciem takiej też decyzji. No i też jest też tak zwana obawa po prostu przed utratą okazji, czyli prowadzi to do takich impulsywnych decyzji. Oczywiście kreowanie sztucznych potrzeb, czyli reklamy, które sugerują nam, że bez danego produktu po prostu nasze życie tutaj będzie niekompletne albo po prostu będzie gorsze. Wykorzystywanie też autorytetu, czyli posługiwanie się wizerunkiem ekspertów lub celebrytów, by uwiarygodnić produkt. To też kolejne takie techniki manipulacyjne.
Te najbardziej narażone grupy to młodzież i seniorzy. Dlaczego akurat te grupy?
Myślę, że to jest bardzo ważne pytanie. Dlaczego? Młodzież to przede wszystkim osoby ciekawe świata, osoby wrażliwe na takie działania, ponieważ w okresie dorastania intensywnie kształtuje swoją taką tożsamość, szukają siebie, poznają siebie. Media społecznościowe dostarczają silnych i szybkich bodźców, nadmiernie stymulują układ takiej nagrody, można powiedzieć, co też utrudnia samokontrolę, może prowadzić do silnego zaangażowania. A seniorzy są narażeni na działanie mechanizmów, które często wykorzystują ich osamotnienie, czy na przykład też lęk o zdrowie, na przykład też podczas tak zwanych wycieczek handlowych. I dlatego właśnie to prawo, które zostało zmienione od 2023 roku, wydłużyło im do 30 dni termin na odstąpienie od umowy zawartej w domu. Chociażby, prawda, kiedy była wizyta w domu, można było od razu kupić ten produkt. Tu i teraz tak naprawdę, bo jest zniżka 10-15% albo i nawet większa. I były różne po prostu zachęty. I tutaj tak naprawdę kłania się też brak takiej asertywności, czyli świadomość odmawiania, mówienia nie i odmawiania po prostu danego produktu czy skorzystania z danej oferty. Więc te grupy są chyba tak najbardziej tutaj narażone właśnie na takie różne sugestie.
Dzisiaj bardzo ważną rolę odgrywają media społecznościowe i czy one zwiększyły, czy może zmniejszyły to ryzyko manipulacji?
Świetne pytanie. Myślę, że oboje jesteśmy w takim wieku, że te media społecznościowe, właściwie smartfony mamy na co dzień. Właściwie można powiedzieć 24 godziny na dobę. Możemy nawet sobie przeanalizować, ile czasu spędziliśmy w mediach społecznościowych. Algorytmy mediów społecznościowych personalizują treści, tworzą tak zwane bańki informacyjne, w których użytkownik jest wystawiony wyłącznie na jednostronne treści. Co więcej, popularność influencer marketingu sprawia, że rekomendacje są odbierane jako bardziej wiarygodne niż tradycyjna reklama. I to właśnie też z tego powodu UOKiK wprowadził szczegółowe wytyczne, które nakładają na influencerów obowiązek jasnego oznaczenia treści sponsorowanych, aby też walczyć z nieprzejrzystością tego przekazu, który właśnie pojawia się w mediach społecznościowych. I też media społecznościowe stały się takim miejscem, gdzie właściwie wystarczy kliknąć na dany post, nawet na daną osobę, która gdzieś nam mówi w jakimś wywiadzie, prawda, otrzymamy kod ze zniżką i właściwie już jesteśmy poddani tym emocjom. Nawet sama muszę przyznać, że 2 lata temu spotkałam się z takim jednym influencerów właśnie w mediach społecznościowych, gdzie był zakup szamponu. Pani promowała właśnie szampon, którego ja używam i faktycznie z jej zniżką miało być tam 20% taniej.
No i jak się okazało, gdybym kliknęłam na ten link, okazało się, że po prostu ten szampon z tym linkiem jest jeszcze droższy niż na stronie tego sklepu. No i wtedy faktycznie pojawiła się taka sugestia, że okej, to w takim razie jak tutaj ta firma, ten sklep podchodzi do konsumenta, do klienta, tak? Gdzie jest ta etyka, gdzie jest tak naprawdę takie porządne, ta odpowiedzialność tego przedsiębiorstwa i właściwie taka konkretna reklama, która powinna nieść jasny, prosty przekaz i skłonić do zakupu. A tutaj akurat okazało się, że poprzez ten link produkt okazał się droższy niż po prostu był w sklepie podawany.
A jak poradnictwo konsumenckie chroni przed nieuczciwymi praktykami?
Poradnictwo konsumenckie działa jak taka tarcza ochronna, czyli zapewnia konsumentom bezpłatny dostęp do porad prawnych, do wsparcia, też do rozwiązywania sporów. Organizacje takie jak Rzecznicy Konsumentów czy Federacja Konsumentów pomagają złożyć reklamacje, przygotować pismo procesowe, a także dochodzić swoich praw. I dają też możliwości walki z nieuczciwymi przedsiębiorcami bez konieczności ponoszenia kosztów prawnych, o czym też już, prawda, wstępnie chociażby moglibyśmy ująć ten case study, o którym powiedziałam wcześniej, właśnie za taki przykład.
A jakie sprawy najczęściej zgłaszają konsumenci?
Różne, <laughs> bardzo różne, ale najczęściej są to reklamacje związane z taką niezgodnością towaru z umową, czyli w szczególności tutaj dotyczy sprzętu AGD, RTV, mebli, obuwia, odzieży. W turystyce natomiast powtarzają się skargi na niezgodność warunków w hotelach z ofertą, a także na zmiany godzin lotów, co też pewnie Państwo, myślę, wszyscy zauważyliśmy w tym okresie takim wakacyjnym, bo też media o tym często nam donoszą. Natomiast w sektorze finansowym do rzecznika finansowego najczęściej trafiają skargi dotyczące kredytów walutowych, też nieautoryzowanych takich transakcji, czy też blokady środków na koncie. Jednym z takich ostatnich przykładów była historia z jednego z banków, która po prostu zatrzymała wpłaty do jednego ze sklepów internetowych poprzez właśnie skargi klientów tego sklepu, że coś tutaj jednak im nie pasuje i te wpłaty były dość spore i po prostu bank jakby sam tutaj wykazał się taką odpowiedzialnością, że wstrzymał te wpłaty do wyjaśnienia po prostu sytuacji. Także w tym momencie jest rozpoznawana ten cały precedens.
Jaka jest wiedza naszych obywateli, Polaków na temat bezpłatnej pomocy konsumenckiej?
Według najnowszego badania świadomość Polaków na temat praw konsumenckich rośnie, więc jest to dobra informacja. Aż 80% ankietowanych ocenia swoją wiedzę jako raczej taką, raczej dobrą.
Co jest znaczącym wzrostem w porównaniu z rokiem ubiegłym. Jednak, co ciekawe, ponad połowa, po 57% deklaruje chęć poszerzania tej wiedzy. To pokazuje, że chociaż świadomość się zwiększyła, zapotrzebowanie na tą edukację jest wciąż po prostu potrzebne. Także tutaj ogromna rola państwa pewnie też wśród promowania tych postaw konsumenckich, po prostu budowania tej świadomości, bo tak naprawdę dotyczy to właściwie każdego z nas.
Jakie działania edukacyjne pomagają rozróżnić reklamę od rzeczywistości?
Skuteczna edukacja to na pewno taka, która uczy takiego krytycznego myślenia. Może ujmijmy to jako racjonalne myślenie. I na przykład UOKiK prowadzi takie programy, które adresują różne grupy wiekowe, czyli od pokolenia tam tych młodych milenialsów, pokolenie X do baby boomersów, mają różne kampanie. Natomiast z takich, myślę, ważnych kampanii, którą UOKiK w tym momencie ma w swoim takim portfelu, to jest ABC Małego Konsumenta, która skierowana jest dla przedszkolaków i uczy przez zabawę o bezpiecznych zabawkach, a także młodzież z prawem na czasie, która skupia się na prawach konsumenta w internecie i cyberbezpieczeństwie.
Jakie zmiany w prawie Pani zdaniem mogłyby lepiej chronić konsumentów?
Właściwie ta dyrektywa Omnibus, ona wprowadziła kluczowe zmiany, takie jak zastąpienie rękojmi odpowiedzialnością za niezgodność towaru z umową, czy także obowiązek podawania tej najniższej ceny z ostatnich 30 dni w przypadku promocji. Prawo ewoluuje, ale kluczowe jest to, by nadążać za dynamicznie zmieniającym się rynkiem cyfrowym i aby regulować tak naprawdę nowe formy wpływu, takie jak nieprawidłowości w internecie czy brak przejrzystości w influencer marketingu. I też w tych naszych autorytetach, czyli influencer marketingu dużo się zmieniło, bo influencerzy po prostu muszą oznaczać, że jest to ta reklama. Więc myślę, że sporo już udało się zrobić, no i pewnie kwestia obserwacji, w którym kierunku to po prostu wszystko pójdzie.
A jak rozpoznać, że reklama próbuje na nas wpłynąć?
Świetne pytanie. <laughs> Reklamę w tym momencie robią specjaliści, marketingowcy. Część również z nich jest, można powiedzieć, takimi psychologami. Kolorystyka odgrywa ogromną rolę, znaczenie ton, gesty po prostu, które się pojawiają, więc tak naprawdę wszystko to wpływa na nas. Również i zapach, tak? Gdzie czasami wchodzimy do sklepu, to tutaj już też poniekąd jest wykorzystywane w zakresie jakiejś degustacji.
Ale tak naprawdę najprostsza zasada to jest, jeśli coś brzmi zbyt pięknie, no to po prostu trudno, żeby było prawdziwe. Najczęściej tak właściwie jest. Warto zwrócić uwagę na kilka czerwonych flag, czyli po pierwsze presja czasu, po drugie intensywna gra na emocjach, bez podawania konkretnych, merytorycznych informacji o produkcie, no i po trzecie poleganie wyłącznie na wizerunku autorytetów bez poparcia konkretnymi dowodami.
Jakie kroki powinien wpłynąć wprowadzony w błąd konsument?
Jeżeli problem dotyczy podejrzanych działań w internecie, to pierwszym takim krokiem jest zgłoszenie incydentu do CERT Polska poprzez stronę internetową www.cert.pl, albo też możemy wysłać SMS-a na numer 8080. Oczywiście można też znaleźć te informacje na stronie właśnie CERT-u Polska. W ogóle sama organizacja też zachęca do tego, żeby zgłaszać takie incydenty. Też możemy zebrać wszystkie dowody, czyli zrzut ekranu, korespondencję, paragony. Możemy to dołączyć do tej wiadomości. I też możemy złożyć taką reklamację u przedsiębiorcy po prostu, u którego zobaczyliśmy dany case study. I zgodnie właśnie z nowymi przepisami mamy 14 dni na odpowiedź. Właściwie ten przedsiębiorca ma 14 dni na odpowiedź, natomiast mamy taki czas na oczekiwanie na tą odpowiedź. I dla młodszych pokoleń istotnym elementem jest weryfikacja, czytanie opinii, porównywanie ofert na portalach, takich jak chociażby Ceneo czy jakieś inne porównywarki. Jeżeli reklamacja zostanie odrzucona, można skorzystać również z bezpłatnej pomocy Rzecznika Konsumentów. I to właściwie są takie chyba podstawowe kroki, które powinniśmy pamiętać. Ja osobiście zgłaszam takie incydenty, nawet e-mailowe, które się pojawiają. I muszę powiedzieć, że zaraz te sprawy są weryfikowane, na dzień następny już jest jakaś odpowiedź, więc działa to po prostu błyskawicznie. Jest też mail, czyli jest feedback od CERT-u. I nawet w tym momencie przedsiębiorcy, którzy sami prowadzą e-commerce na swoich stronach, u siebie, prawda, na stronach internetowych, mają tego świadomość i też bardzo podchodzą do tego odpowiedzialnie, co jest takim dobrym w tym momencie, myślę, elementem współpracy pomiędzy przedsiębiorcą a konsumentem.
Jak Pani ocenia, czy ta edukacja konsumencka powinna być obecna już od tych najmłodszych lat, od etapu szkoły?
W mojej opinii tak. Edukacja konsumencka w szkołach jest dziś tak samo ważna jak, mogę powiedzieć, nauka pisania, czytania, czy nauka przedsiębiorczości, czy zarządzania własnym budżetem, które też się pojawia od kilku lat gdzieś tam w pewnych elementach edukacji. Uczenie młodych ludzi, jak rozróżniać prawdę od fałszu, Gdzie są te fake newsy, tak? Informacje, które są czasami niezweryfikowane, a po prostu podawane w mediach, w internecie, czy nawet na ulotkach, plakatach. Też aspekty takie jak chronić swoje dane, jak nie ulegać presji, jest kluczowe dla świadomego funkcjonowania właściwie w tym takim cyfrowym świecie, w którym przyszło nam teraz funkcjonować.
A w jaki sposób Pani zdaniem uczyć młodzież krytycznego myślenia? Jakie są najskuteczniejsze formy, metody?
W mojej opinii najskuteczniejsze są te metody, które są interaktywne, dostosowane do cyfrowego świata, w którym młodzież żyje. Należy uczyć tutaj analizowania treści, rozpoznawania takich ukrytych przekazów reklamowych, rozumienia, jak działają algorytmy, które tworzą wspomniane bańki informacyjne. I kiedy młodzież, myślę, że tak rozpracuje po prostu te mechanizmy, to zacznie patrzeć na te reklamy zupełnie z takim krytycznym dystansem, czyli świadomie po prostu, bo o tą świadomość tak naprawdę chodzi.
Bardzo serdecznie dziękuję za dzisiejszą rozmowę, za przybliżenie nam tematyki poradnictwa konsumenckiego. Ja zachęcam do tego, aby w sposób odpowiedzialny korzystać z mediów społecznościowych, aby upowszechniać, edukować w kontekście poradnictwa konsumenckiego i aktywnie uczestniczyć w działaniach naszej organizacji.
Bardzo dziękuję.